Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje, gdy ciało się zamyka? Kiedy przestaniesz karmić każdy impuls, każde automatyczne pragnienie, każde rozproszenie współczesnego świata? Co zostało? Czy to w tej ciszy żyje twoja najgłębsza prawda? Żyjemy w czasach, w których wszystko popycha nas do nadmiaru. Za dużo jedzenia, bodźce przez cały czas, natychmiastowa przyjemność jako nagroda za wszelki dyskomfort. A co, jeśli dokładnie tego, czego brakuje w naszym życiu, jest nie więcej, ale mniej? A co, jeśli dusza krzyczy w ciszy, duszona tyloma odgłosami dochodzącymi z ciała? Czy kiedykolwiek próbowałeś przez jakiś czas obejść się bez czegoś, co cię dominuje, cukru, mediów społecznościowych, seksu, alkoholu, jedzenia i zauważyłeś, że nagle wszystko w tobie zaczyna mówić głośniej? Niepokój, wspomnienia, dawne bóle. A może nawet niespodziewany spokój? Carl Jung uważał, że kiedy wyciszamy ciało, tworzymy przestrzeń, w której dusza może w końcu przemówić. I być może po raz pierwszy będziemy mogli jej wsłuchać. W tym filmie odkryjesz, co kryje się za mocą abstynencji nie jako ofiary, ale jako wyzwolenia. Co próbuje się w tobie pojawić, ale nie może, bo jest pogrzebane przez ekscesy? Zostań ze mną do końca, a zrozumiesz. Jeśli te treści w jakikolwiek sposób cię poruszą, zasubskrybuj kanał, codziennie mamy nowe filmy z głębokimi refleksjami dla tych, którzy szukają sensu i przemiany. I skorzystaj z okazji, aby zareagować w komentarzach, powiedz mi, skąd oglądasz. Chcę wiedzieć, jak daleko dociera to przesłanie i kim są przebudzone dusze, które idą z nami. Ciało jako hałas, dlaczego cisza jest konieczna? W naszej szybkiej rutynie ciało stało się instrumentem uzależnionym od natychmiastowych reakcji. Czujemy się głodni, jemy, czujemy się znudzeni, bierzemy do ręki komórkę, jesteśmy niespokojni, szukamy odwrócenia uwagi. Wszystko w ciele domaga się satysfakcji, a najlepiej teraz. Ale czy zauważyłeś, że spełniając każde z tych pragnień automatycznie, oddalamy się od czegoś znacznie głębszego? Carl Jung powiedział, że im bardziej karmimy tylko ciało, tym bardziej odłączamy się od duszy. Ciało krzyczy, domaga się, konsumuje, a dusza milczy. Ale kiedy się zatrzymujemy, kiedy opieramy się pokusie, to tak, jakby otworzyła się w nas nowa przestrzeń. Przestrzeń, w której prawda może wreszcie odetchnąć. Wyciszenie ciała nie oznacza ukarania go, ale raczej zaproszenie go do odpoczynku. To wyjście z autopilota i uświadomienie sobie, że nie każdy głód jest związany z jedzeniem, nie każde zmęczenie jest fizyczne, nie każda pustka jest wypełniona przyjemnością. Kiedy nie reagujemy na każde pragnienie ciała, zaczynamy zdawać sobie sprawę z tego, co próbuje ono ukryć. Czasami za przesadnym apetytem kryje się potrzeba. Za nałogiem kryje się ból. Za ciągłym ruchem, strachem przed zatrzymaniem się i zmierzeniem się z tym, kim naprawdę jesteśmy. To właśnie w tej ciszy dzieje się coś magicznego, dusza zaczyna szeptać. Najpierw z lekkością, prawie niewyczuwalną. A potem jeszcze mocniej, jakby chciał powiedzieć, teraz, kiedy mnie słuchasz, mogę ci pokazać, co jest prawdziwe.
To jest moment, w którym zaczynamy zdawać sobie sprawę z różnicy między tym, czego chcemy, a tym, czego potrzebujemy. I może się okazać, że za zmęczeniem kryje się misja. Za bólem kryje się ukryta siła. A za milczącym ciałem dusza, która nigdy nie przestawała mówić, po prostu nie była słyszana. Abstynencja jako archetypowy rytuał. Od najdawniejszych czasów ludzkość uznawała, że prawdziwa moc rodzi się z wyrzeczenia. Mnisi, uzdrowiciele, szamani, mędrcy, wszyscy mieli coś wspólnego, odwracali się od natychmiastowych przyjemności, by słuchać czegoś większego. Carl Jung nazwał to archetypem, uniwersalnymi obrazami obecnymi w zbiorowej nieświadomości. A archetyp mędrca, pustelnika, ascety uczy nas, że istnieje mądrość, która rodzi się tylko wtedy, gdy porzucamy nadmiar. Abstynencja nie jest więc karą, ale portalem. Portal umożliwiający dostęp do głębszych wymiarów duszy, gdzie prawda nie potrzebuje słów, tylko ciszy i obecności. W naszym współczesnym życiu rytuały zostały zagubione. Zamieniamy ciszę na powiadomienia, kontemplację na pilność, uczucie na konsumpcję. Ale istota ludzka nadal nosi w sobie wezwanie do sakrum. I za każdym razem, gdy ktoś decyduje się powiedzieć nie impulsowi, nieświadomie aktywuje ten archetyp przodków. Stawia się na tej samej ścieżce, którą tak wielu podążało wcześniej, ścieżce transformacji. Niezależnie od tego, czy chodzi o to, czy nie jesz mięsa, wyłączasz telefon komórkowy na kilka dni, czy po prostu mówisz nie czemuś uzależniającemu. Każdy akt abstynencji jest również aktem zjednoczenia z samym sobą. Kiedy traktujemy abstynencję jako rytuał, wszystko się zmienia. Przestaje być ciężarem, a staje się wyzwoleniem. Każde wyrzeczenie staje się symbolem. Post staje się oczyszczeniem. Cisza staje się słuchaniem. Nieobecność staje się obecnością. I krok po kroku zdajemy sobie sprawę, że to, co jest polerowane, to nie tylko ciało, to dusza. Dusza, która zaczyna rozpoznawać siebie jako część czegoś większego, pełniejszego, bardziej prawdziwego. A potem zrozumiemy, że aby usłyszeć sakrum w nas, musimy najpierw uciszyć otaczający nas świat. Dusza przemawia przez to, co nieświadome. Kiedy wyciszamy ciało, budzi się nieświadomość. To tak, jakby bez ciągłych bodźców materii umysł robił miejsce dla wiadomości, które od dawna czekały na pojawienie się. Jung nazywał nieświadomość duszą w działaniu. To w nim żyją symbole, sny, intuicje. A abstynencja, redukując hałas zewnętrzny, pozwala nam wyraźniej słyszeć te wewnętrzne przejawy. Nagle zaczynamy mieć bardziej wyraziste sny, intensywne uczucia, głębokie wglądy, które wcześniej były przykryte nadmiarem bodźców. Nieświadomość nie przemawia słowami, ale obrazami, doznaniami i emocjami. Czasami objawia się w dziwnym śnie, który niesie ze sobą potężne przesłanie. Innym razem jest to myśl, która pojawia się znikąd, zapomniane wspomnienie, które wypływa na powierzchnię, nagła chęć zmiany czegoś w życiu. Nic z tego nie dzieje się przypadkowo. Dusza się komunikuje.
A im bardziej wstrzemięźliwość praktykujemy ze świadomością, tym bardziej robimy miejsce na ten wewnętrzny dialog. Nic dziwnego, że wiele doniesień o ludziach przebywających na cichych odosobnieniach, przedłużających się postach lub okresach izolacji przynosi doświadczenia głębokiego poznania siebie. Słuchanie nieświadomości jest jak uczenie się nowego języka, języka duszy. A im bardziej jesteśmy uważni, tym więcej ona mówi. Być może zdajesz sobie sprawę, że ten ciągły niepokój nie był tylko zmęczeniem, ale potrzebą zmiany swojego życia. Być może odkryjesz, że twój ból ma imię, historię i chce być uzdrowiony. Dusza przemawia, gdy ciało się zatrzymuje. A jeśli masz odwagę słuchać, możesz znaleźć odpowiedzi, których szukałeś przez długi czas na zewnątrz, ale które zawsze były w tobie. Transformacyjna moc świadomego tłumienia. Istnieje ogromna różnica między nieświadomym tłumieniem czegoś, co może sprawić, że jesteś chory, a świadomym wyborem powstrzymania się od czegoś, co już nam nie służy. Jung ostrzegał, że problem nie polega na zaprzeczaniu pragnieniom, ale na robieniu tego bez świadomości. Kiedy bierzemy lejce naszej własnej woli i mówimy nie z jasnością, ćwiczymy najgłębszą moc, jaką mamy, moc przemiany. Świadome represje, w tym kontekście, nie są zaprzeczeniem życia, ale wyborem kierunku. To decyzja, by nie podążać za starymi impulsami, aby zrobić miejsce dla nowego, który chce się narodzić. Ile razy zauważyłeś, że coś cię zdominowało, ale wciąż to powtarzało? Jedzenie z niepokoju, kompulsywne sprawdzanie telefonu komórkowego, szukanie pocieszenia w tym, co sprawia, że jesteś chory. To są standardy. A wzorce zmieniają się tylko wtedy, gdy stworzymy przestrzeń między impulsem a działaniem. Świadoma wstrzemięźliwość jest tą przestrzenią. To moment, w którym decydujemy się zatrzymać i zapytać, czy naprawdę tego teraz potrzebuję? To proste pytanie ma moc przerwania cyklu, który uwięził nas przez lata. Prawdziwa wolność nie polega na robieniu wszystkiego, na co masz ochotę, ale na posiadaniu siły, by powiedzieć nie temu, co powstrzymuje cię przed byciem tym, kim naprawdę jesteś. Piękno tej praktyki polega na tym, że generuje ona jasność. Na początku może się to wydawać niewygodne, a nawet bolesne. Ale krok po kroku zdajesz sobie sprawę, że ta pustka, którą przynosi abstynencja, nie jest brakiem, ale przestrzenią. Przestrzeń do tworzenia nowych ścieżek myślowych, nowych nawyków, nowych wersji siebie. I to właśnie w tej przestrzeni zaczyna się wyłaniać prawdziwa jaźń. Nieświadome tłumienie rodzi cierpienie. Ale świadome tłumienie, a raczej świadomy wybór, by się powstrzymać, generuje transformację. I to właśnie ta przemiana łączy cię na nowo z twoją duszą. Spotkanie z cieniem podczas abstynencji. Abstynencja ma moc wydobycia wszystkiego, co było ukryte, frustracji, starych bólów, niezaleczonych braków. Jung nazwał to zjawisko spotkaniem z cieniem, ukrytą stroną psychiki, której zwykle unikamy dostrzegać. Kiedy przestajemy spełniać automatyczne pragnienia, niewiele pozostaje, co mogłoby nas rozproszyć. I tu właśnie się pojawia ten bezimienny smutek. Stłumiony gniew.
Pustkę, którą staramy się wypełnić jedzeniem, zakupami, seksem lub uwagą. Abstynencja często otwiera to, co było ukryte właśnie dlatego, że przestaje to znieczulać. To spotkanie z cieniem nie jest łatwe, ale jest konieczne. To jak sprzątanie ciemnego pokoju. Najpierw widzisz kurz, potłuczone przedmioty, bałagan, który nagromadził się z czasem. A to może być przerażające. Ale możemy uzdrowić tylko to, na co mamy odwagę spojrzeć. A wstrzemięźliwość, gdy jest praktykowana świadomie, staje się rodzajem lustra. Nie tworzy bólu, odsłania tylko to, co już było, zamaskowane bodźcami i nawykami. Każdy impuls, któremu się zaprzeczy, jest drzwiami, które otwierają się na zapomnianą część ciebie. To właśnie w tym procesie zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Zamiast uciekać przed cieniem, możemy go powitać. Posłuchaj, co chce powiedzieć. Poznaj jego pochodzenie. Jung powiedział, że nie osiągamy oświecenia poprzez wyobrażanie sobie postaci światła, ale raczej poprzez rozpoznawanie ciemności w nas. A jest to możliwe tylko wtedy, gdy ciało milczy, a dusza ze wszystkimi swoimi blaskami i cieniem zaczyna się odsłaniać. Abstynencja to nie tylko zaprzestanie robienia czegoś. Chodzi o to, aby pozwolić sobie poczuć wszystko, czego do tej pory unikałeś. Odkrywanie sensu poprzez ciszę ciała. Żyjemy w czasach, w których wszystko musi mieć natychmiastowy powód. Jemy, aby mieć przyjemność, pracujemy, aby mieć pieniądze, rozpraszamy się, aby uciec od nudy. Ale kiedy wyciszymy ciało, kiedy przestaniemy reagować na te wszystkie automatyczne bodźce, zaczyna się dziać coś zaskakującego, zaczyna się wyłaniać głęboki sens życia. Jung powiedział, że ludzie nie mogą żyć bez sensu. I wiele razy znaczenie jest tam, ale przykryte nieustannym hałasem rutyny. Abstynencja zachęca nas do zatrzymania się i spojrzenia w głąb siebie i w tym spojrzeniu odnajdujemy na nowo cel. Kiedy uwalniamy się od impulsów cielesnych, zaczynamy zdawać sobie sprawę z tego, co naprawdę nas porusza. Odkryliśmy, że nie musimy jeść z niepokoju, konsumować, aby być akceptowanym, ani gonić za przyjemnością, aby znieczulić pustkę. To, czego potrzebujemy, to połączenie. Z samym sobą. Z tym, w co wierzymy. Z tym, co sprawia, że nasze serce wibruje. I ta więź nie pojawia się w hałasie, rozkwita w ciszy. Cisza, która na początku może być nawet przerażająca, ale z czasem zamienia się w schronienie, jasność, kierunek. W tej cielesnej ciszy odkrywamy, że istnieje różnica między byciem żywym a po prostu istnieniem. Znaczenie nie jest czymś, co kupujesz, szukasz lub czego się uczysz, to coś, czego słuchasz. A żeby słuchać, musimy milczeć. Abstynencja jest mostem. Pomost między ciałem, które krzyczy, a duszą, która szepcze. A kiedy przechodzimy przez ten most, wracamy do domu.
Dla nas samych. Za to, co naprawdę ważne. I być może w tym zjednoczeniu odnajdziemy pokój, którego nie jest w stanie zaoferować żadna rozproszenie uwagi od świata. Energia seksualna i wzniosłość, teoria sublimacji. Carl Jung, podobnie jak Freud, uznawał brutalną siłę energii seksualnej, ale w przeciwieństwie do Freuda postrzegał tę energię jako coś, co można przekształcić, uwznioślić, wysublimować. Kiedy mówimy o abstynencji, zwłaszcza seksualnej, wielu osobom kojarzy się ona z tłumieniem lub zaprzeczaniem życiu. Ale Jung pokazuje nam coś przeciwnego. Energia, która nie jest wydatkowana na natychmiastową przyjemność, może zostać skierowana na coś znacznie większego. Kreatywność, duchowość, sztuka, współczucie, wszystko to może zrodzić się ze świadomego przekierowania libido. Nie chodzi o to, by wymazać pożądanie, ale by przekształcić je w coś świętego. Ile razy, po chwili abstynencji, czułeś się bardziej produktywny, bardziej zainspirowany, bardziej związany z rzeczami, które kiedyś wydawały się odległe? To nie przypadek. To twoje ciało gromadzi energię, a twoja dusza wskazuje nową drogę. Kiedy nie oddajesz swojej siły życiowej ulotnej przyjemności, zatrzymujesz ją i ona musi jakoś wyjść. Malarze, muzycy, święci, mistrzowie duchowi, wielu z nich osiągnęło dostęp do swojego twórczego geniuszu, wybierając abstynencję jako sposób na ukierunkowanie swojej energii. I ty też możesz. Bo każde pragnienie, jeśli jest dobrze zrozumiane, kryje w sobie ogromny potencjał wewnętrznego spełnienia. Sublimacja jest w praktyce formą wewnętrznej alchemii. Ma na celu przekształcenie surowego pragnienia w wzniosłą ekspresję. Ogień pożądania nie jest zły, po prostu potrzebuje kierownictwa. A kiedy decydujesz się wstrzymać od głosu, trzymasz ten ogień w swoich rękach. Staje się rzemieślnikiem samego siebie. Dusza znajduje więc sposób, aby wyrazić siebie w czysty, wzniosły i trwały sposób. I to wyrażenie może stać się waszą sztuką, waszą misją, waszym powołaniem. Sposób życia, który wykracza poza ciało, ale głęboko szanuje siłę, którą ono niesie. Abstynencja i indywiduacja, droga powrotna do siebie. Dla Junga ostatecznym celem życia nie było szczęście, ale indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteś. A niewiele doświadczeń mówi o nas tak wiele, jak abstynencja. Kiedy zdecydujesz się przestać karmić swoje impulsy, zaczniesz wyraźnie widzieć, co jest odziedziczonym pożądaniem, a co jest autentycznym pragnieniem. Przestajesz powtarzać schematy i zaczynasz budować własną ścieżkę. Abstynencja staje się więc potężnym narzędziem samopoznania. Nie dlatego, że oddala cię od świata, ale dlatego, że zbliża cię do siebie. W abstynencji patrzysz na siebie w lustrze własnej świadomości. A czasami to, co tam widzisz, nie jest piękne, ale to prawda. To ta pustka, którą próbowałeś wypełnić jedzeniem, mediami społecznościowymi, seksem, alkoholem, aprobatą.
Ale zamiast uciekać od niego, stajesz mu czoła. A kiedy się z tym mierzysz, zaczynasz rozumieć. Zrozumienie, że to, czego wydawało się brakować, było w rzeczywistości początkiem nowej przestrzeni, przestrzeni ponownego spotkania. Zjednocz się ze swoimi wartościami, ze swoją istotą, ze swoją najcichszą i najpotężniejszą prawdą. Indywidualizacja nie polega na izolowaniu się od świata, ale na tym, by przestać być jego zakładnikiem. To wybór tego, co cię ożywia, a nie tego, co wypełnia cię na sekundę. To pozostawienie za sobą tego, co jest hałasem, i podążanie za tym, co naprawdę odbija się echem w klatce piersiowej. Kiedy praktykujesz abstynencję ze świadomością, robisz krok w kierunku swojej wewnętrznej wolności. Wychodzicie z jaskini uwarunkowań i otwieracie oczy na światło swojej własnej duszy. Otóż to jest początek życia z celem. Cisza jako portal do duszy, praktyki kontemplacyjne. Cisza nie jest nieobecnością. To jest pełna obecność. A kiedy ciało milczy, w końcu tworzymy przestrzeń, w której dusza może mówić. Jung uważał, że chwile cichej kontemplacji są niezbędne dla zdrowia psychiki. W hałaśliwym świecie zatrzymanie się stało się aktem odwagi. Milczenie przez kilka minut, zamykanie oczu, wsłuchiwanie się we własne myśli bez osądzania, wszystko to brzmi prosto, ale otwiera gigantyczny portal do ciebie. To w ciszy dusza szepcze swoją prawdę, bez masek, bez pośpiechu, bez działania. Praktyki takie jak medytacja, intuicyjne pisanie, obserwacja natury, modlitwa lub po prostu siedzenie ze sobą i nic nie robienie, to wszystko są formy kontemplacji, które pozwalają na to zanurzenie. Kiedy uciszasz ciało, uciszasz również pośpiech. A wraz z tym przychodzi słuchanie. Głębokie słuchanie, którego nie trzeba tłumaczyć. Czasami to, co usłyszysz, nie będzie jasną odpowiedzią, ale poczuciem obecności, znaczenia, przynależności. Dusza nie mówi tak, jak mówi świat. Przemawia symbolami, obrazami, intuicjami, a wszystko to jest postrzegane tylko w cichej przestrzeni, którą tworzysz. Cisza jest żyzną glebą, na której rodzi się to, co istotne. Kiedy na zewnątrz wszystko się uspokaja, coś budzi się w środku. I to coś jest tym, czego zawsze szukałeś, jasności, kierunku, celu. We wstrzemięźliwości i kontemplacji nie uciekasz od życia, wracasz do niego. I wraca cały. Wraca z oczami, które widzą to, co niewidzialne. Z sercem, które czuje to, co wcześniej było znieczulone. Z duszą, która w końcu została usłyszana. A kiedy dusza mówi, wszystko zaczyna nabierać sensu. Dotarliśmy do końca tej cichej i transformującej podróży. Jeśli jesteś ze mną do tej pory, to pewnie zauważyłeś, że abstynencja to nie kara, to powołanie. Wezwanie do zatrzymania się, wysłuchania i odkrycia na nowo tego, co hałas świata próbował uciszyć. Uciszając ciało, otwieramy szczelinę, przez którą dusza może się ujawnić. A czasami wszystko, czego chce, to być wysłuchaną.
Za każdym razem, gdy świadomie decydujesz się powiedzieć nie impulsowi, który odciąga cię od tego, kim jesteś, w rzeczywistości mówisz tak swojej istocie. Za waszą wolność. Za twoją prawdę. W tym filmie zagłębiamy się w tematy, których wielu unika. Dyskomfort pustki, spotkanie z cieniem, energia, która pulsuje, gdy nie jest marnowana. Ale uzyskujemy również dostęp do czegoś świętego, mocy przekształcania pragnienia w kierunek, ciszy w mądrość, wyrzeczenia w siłę. Jung uczył nas, że dusza mówi, ale tylko wtedy, gdy ciało przestaje krzyczeć. I to jest jeden z najwspanialszych darów, jakie możemy sobie dać, szansa na ponowne połączenie się z tym, co naprawdę ma znaczenie, z tym, co kryje się za nawykami, rozproszeniami, maskami. Cisza to coś więcej niż brak dźwięku. On jest absolutną obecnością. A jeśli masz odwagę wsłuchać się w to, co rodzi się w tej przestrzeni, odkryjesz żywą, silną i celową duszę. Dusza rozkwita tam, gdzie odpoczywa ciało. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zapraszam cię do zasubskrybowania kanału i aktywacji dzwonka, tutaj każdy film to podróż w głąb siebie. I powiedz mi w komentarzach, które słowo określa dla ciebie siłę ciszy? Napisz do Alma, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca. I że ta przemiana już się tam rozpoczęła.